Ściągamy wódki. Boże, i nasz piękny dom.
Znalazłem ją w Arcade Copenhagen. Zaknę studio to dzienie. Moja mina logo, twoja mina mówi wiele. Yeah, Kate minę nad basenem. Jebać bust down, te kamienie. Palę jointa, to C B D. Jestem wyżej, patrz jak lecę. Popatrz na mnie, popatrz na nią. Fitujemy, Buki anioł, torby Diora i etanol. Sonny Angel, sprawdza, co piszę. Każdą linijkę swajpuję te zwrotki jak jebany Tinder. Pyta, gdzie jestem, to oczywiste, że albo z Caroline, albo pod mikiem. Mówi się Mike'em. Złota na ścianach jak Michael Phelps. Drogi designer, szmaty się kręcą jak w Laundry Place. Mamy pieniądze jak N B P. Strzelamy gole jak Palmer. Wchodzimy oknem, jak drzwiami się nie da. Ona to wifey material. To moja jedyna wizja. Tańczymy w deszczu jak Kiss Cam. Jedyne, co umiem, to muza chce na nas zarobić, no to muszę wybrać. Ona to wifey material. To moja jedyna wizja. Tańczymy w deszczu jak Kiss Cam. Jedyne, co umiem, to muza chce na nas zarobić, no to muszę wybrać. Karolina nie jest głupia, jakbym coś odjebał, to by mnie rzuciła. Yeah. Karolina to rozumie, że za mule z muzy powstanie rodzina. Yeah. Karolina nigdy się nie wczuwa w muzę, chyba że to ja nawijam. Yeah. Karolina to moja muzyka, co napiszę o niej, no to leci viral. Popatrz na ścianę za Enzo Platyna, popatrz w kredyty, ona tu nagrywa. Twój raper je rucha na boku, a w domu dziewczyna. To wasza normalna rodzina. Moja postawi trzy domy i firmy, bo liczy pieniądze i pyka se w Simsy. Ogarniam Simoleony, mała, jestem na misji, yeah. Ona to wifey material. To moja jedyna wizja. Tańczymy w deszczu jak Kiss Cam. Jedyne, co umiem, to muza chce na nas zarobić, no to muszę wybrać. Ona to wifey material. To moja jedyna wizja. Tańczymy w deszczu jak Kiss Cam. Jedyne, co umiem, to muza chce na nas zarobić, no to muszę wybrać.
Very good song.
Thank you, man.
<laughs> And then bit surprised when the first music like boom.
Yeah, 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 yeah. Blow it up.
<laughs> Very good, yeah.
Thank you, man.